Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W ramach tego wykładu chciałbym przedstawić taką koncepcję teoretyczną, która będzie odnosiła się do tego, że e-learning jest pewnym systemem, pewnym procesem edukacyjnym, który jest w stanie nie tylko przekazywać, dokonywać transferu wiedzy, ale również wpływać na postawy i na zachowania i to w zakresie pewnych postaw tutaj szczególnych. W ramach właśnie tego wykładu przedstawię tą koncepcję, dlaczego właśnie ten obszar marketingowy, obszar, który jest pewnym specyficznym, no, powszechnie znanym nam obszarem. Takie wprowadzenie dotyczące samych postaw, że postawa jest to pewnego rodzaju względnie trwała ocena i jednocześnie odniesienie do ludzi, przedmiotów, faktów lub idei. Czyli taka bardzo ogólna koncepcja, a zachowanie to ogół złożonych i celowych reakcji pod wpływem bodźców, które są bodźcami z otoczenia lub bodźcami wewnętrznymi. Postawy jak gdyby są wewnętrzne, a zachowania zewnętrzne, one się wzajemnie uzupełniają i wzajemnie na siebie wpływają. Edukacja to proces kształtowania jednoznacznie zdefiniowanych postaw i zachowań. Szczególnie jest to istotne w odniesieniu do pracowników, gdzie te postawy czy zachowania są tutaj pożądane w ramach danej organizacji, także w ramach oczekiwań określonego rynku zewnętrznego. Tutaj to równoczesne rozwijanie jest po prostu bardzo ważne, dlatego że ten proces, jak wspomniałem, jest procesem wzajemnie się uzupełniającym. Edukacja jako system obejmuje podmiot, w tym przypadku konkretne osoby, w ramach zarządzania marketingowego, o czym za chwilę jeszcze, to są wszyscy pracownicy. Przedmiot i tutaj tym przedmiotem są szczególne cechy podmiotu, czyli szczególne cechy pracowników w zakresie cech dotyczących marketingu partnerskiego i marketingu personalnego, czyli tych marketingów, które są ukierunkowane zewnętrznie i wewnętrznie. Cel to jest rozwój wewnętrzny i zewnętrzny organizacji, czyli kształtujemy postawy po to, żeby organizacja miała możliwość rozwoju. Sposób osiągania celu, co jest też w procesie edukacyjnym takim istotnym elementem, efektywność i sprawność. No i metoda, między innymi metoda e-learningowa w tym kontekście, żeby nie omawiać jak gdyby całości, ponieważ postawy i zachowania, wszystko możemy w całym procesie kształtować przez różne metody.
I teraz króciutko, postaw uczymy się podobnie jak wielu innych umiejętności, a szczególną rolę odgrywają wzmocnienia i naśladowanie. No i tutaj chciałem zwrócić uwagę, że w samym już procesie e-learningowym ten proces wzmacniania przez powtarzanie jest bardzo dobry, bardzo skuteczny. Metoda e-learningu się do tego bardzo niejako nadaje. Natomiast proces naśladowania również ma miejsce poprzez naśladowanie tych, którzy są czy tutorami, czy mentorami, różnie to się, prawda, określa i definiuje, także to jest też bardzo istotny element tego procesu. Następnie mówimy, że skutecznym sposobem zmiany postaw i zachowań jest to, aby ludzie odgrywali jakieś role, czy uczestniczyli w pewnych rolach, których będą się uczyć, z którymi będą się identyfikować. I w e-learningu możliwości różnego rodzaju symulacji gier właśnie temu bardzo sprzyjają. Teraz króciutko o zarządzaniu marketingowym w organizacji. Zarządzanie marketingowe w odróżnieniu od zarządzania marketingiem, czyli ściśle działem związanym z działalnością marketingową, jest pewnym procesem bardzo szerokim. Jest to szerokie ujęcie, które po pierwsze podmiotowo obejmuje wszystkich pracowników, bo wszyscy przyczyniają się do tego, aby firma istniała, funkcjonowała, rozwijała się na rynku. I to jest taki marketingowy sposób myślenia. Tutaj, jeżeli chodzi o to kształtowanie postaw i zachowań, jest to szczególnie istotne, żeby niejako zdefiniować, że w marketingu właśnie postawy i zachowania są czymś zdecydowanie istotniejszym niż określony zasób wiedzy, szczególnie właśnie w tym marketingu takim szeroko rozumianym. No i marketing partnerski w dwóch takich ujęciach. Ujęcie wąskie, czyli konkretna partnerska współpraca z klientami, ten podstawowy niejako wymiar partnerstwa z klientem, czyli odniesienie wszystkich działań przedsiębiorstwa do partnerów, no i rozumienie szerokie, że tutaj odbiorcami niejako tych relacji, czy tworzenia tych relacji partnerskich są dostawcy, także jest także rynek pracy, są podmioty opiniotwórcze, różnego rodzaju organizacje, także konkurencja i taki rynek wewnętrzny. Jeżeli chodzi o pewne cechy tego marketingu partnerskiego, które są szczególnie istotne, to będzie dążenie do najlepszego zaspokojenia potrzeb klientów, dążenie do wytworzenia możliwie lepszych towarów od tego, co oferuje konkurencja, no i przestrzeganie zasad etyki biznesu i marketingu. Jeżeli chodzi o marketing personalny, to tutaj jest to pewien system postępowania i zachowania firmy w odniesieniu do pracowników, których traktujemy jako przede wszystkim tak zwanych klientów wewnętrznych, ale traktujemy w sposób szczególny, ponieważ podkreślamy ich jak gdyby wartość samą w sobie jako wartość osoby.
Postawy i zachowania charakterystyczne dla marketingu personalnego to postrzeganie wszystkich pracowników jako klientów, otwartość jako całość na potrzeby, interesy i oczekiwania klientów, czyli tych pracowników własnych. Klienci, którzy są wewnętrzni firmy, jako członkowie wspólnoty kształtują jej wizerunek i dbają o jej rozwój, troska o tych klientów, czyli przyszłych pracowników. No i tutaj dlaczego e-learning jest tą jako szczególną metodą, która może być wykorzystana? Dlatego, że posiada pewne cechy temu niejako sprzyjające, czyli elastyczność miejsca i czasu kształcenia, indywidualne tempo nauki, szybka dystrybucja wiedzy niezbędnej oraz stabilna jej absorpcja, nieprzerwane rozpowszechnianie wiedzy i zasobów dydaktycznych w całej organizacji, możliwość bieżącej standaryzacji szkolenia, bieżący dostęp do szczegółowych informacji o postępie i efektywności szkolenia. Czyli te cechy, które są tutaj istotne z punktu widzenia możliwości wpływania na postawy. I tutaj, co jest takie bardzo ważne, że e-learning jest systemem, czyli tutaj przez to działanie systemowe, czyli połączenie wielu różnych części, które ze sobą współgrają, będzie mógł przyczynić się do tworzenia postaw, które wymagają oddziaływania systemowego. E-learning tutaj jest tym systemem, który, tak jak wspomniałem na samym początku, oferuje to kształcenie dedykowane, te dedykowane kompetencje, które są oczekiwane w zakresie kształcenia pracowników. I tutaj pewnego rodzaju ciągłość procesów e-learningowych ma jak gdyby ogromne znaczenie w kształtowaniu tych zachowań i postaw, ponieważ nie są to działania, które można, czy efekty, które można osiągnąć przez działania incydentalne. No i tutaj tworzy się określona kultura wokół działań e-learningowych, tych trwałych działań, i ta kultura będzie kulturą integrującą pracowników, kadrę menedżerską. No i e-learning jest tak jak marketing partnerski i jest personalistyczny, czyli traktuje bardzo w sposób zindywidualizowany uczestników tego procesu. No i gwarancja, która tutaj jest bardzo ważna, gwarancja tej sprawności i efektywności learningu w tym procesie kształtowania postaw, to to, że jest to działanie celowe, że to działanie ma określoną treść, ma określone metody, procesy, tworzy system, no i generuje też efekt synergiczny. No i to niejako daje tą sprawność i efektywność w osiąganiu założonych celów. To tyle. Dziękuję Państwu.